Radio Katowice.
Państwa, miód to słodki produkt spożywczy w warunkach naturalnych wytwarzany przez pszczoły. Tak brzmi oficjalna definicja i o tym dobrodziejstwie natury chcemy dziś porozmawiać. Gościem Radia Katowice jest pszczelarz, nie może być inaczej, Henryk Działo. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Osoba już zaprzyjaźniona z naszą rozgłośnią, ale to dobrze, że co jakiś czas możemy kilku ważnych, cennych rad udzielać. Panie Henryku, pojawiają się pytania przy okazji właśnie zakupu miodów. W jakim okresie najlepiej kupować miody? Czy jest coś takiego, że najlepiej wiosną albo jesienią, latem?
To się właściwie miód należałoby kupować wtedy, kiedy są te pożytki się pojawiają, czyli jak jest rzepak, kończy nektarowanie, to wtedy trzeba by było kupić miód rzepakowy, ci, którzy obgrzewają miodu rzepakowego. Tak samo z lipą, akacją, z nawłocią, ale właściwie miód możemy kupić przez cały rok u pszczelarza.
I on się nie zepsuje, nawet jeśli pozyskiwany jest wiosną, a my go kupujemy jesienią.
Nie mamy odpowiedzialnych pszczelarzy, zwłaszcza tutaj na Śląsku, gdzie dbają o to, żeby ta jakość tego miodu była naprawdę bardzo, bardzo wysoka.
Ale gdybyśmy chcieli także, yy, tak zrobić, że zaraz po pozyskaniu tego miodu chcielibyśmy kupić ten produkt, prawda? No to rzepakowy najlepiej wiosną,
No tak, rzepakowy wiosną.
wrzosowy jesienią i tak dalej.
Tak, wielokwiat również wiosną, to jest bardzo, bardzo istotne, że ten miód wielokwiatowy wiosenny, czyli jak sady kwitną, jest bardzo wartościowy i, i właściwie takiego do, do codziennego użytku jeden z lepszych miodów.
Można kombinować. Ja sobie tak myślę, że pszczelarze mają niemały problem, bo trzeba ustawiać te ule w tych miejscach, gdzie nie ma oprysków, prawda? To jest, to jest bardzo ważne.
Jeżeli wywozimy na przykład pszczoły na rzepak, to zazwyczaj mamy informację od rolnika, że wtedy i wtedy będą opryski. Albo jedziemy, zamykamy te pszczoły, albo wywozimy pszczoły dopiero po opryskach. Ale niestety opryski na rzepakach są i, i chyba będą cały czas.
Mhm, czyli taka współpraca z rolnikami po prostu jest wskazana, żeby ten miód był właściwy i dobry.
Y, tak, i właśnie ci duży, duży, duzi rolnicy, nie ma z nimi problemu. Gorzej jest z małymi rolnikami, gdzie mają tam jakieś małe pole i po prostu y, czasami zdarza się, że, że zrobi, zrobią opryski, a pszczelarz o tym nie wie.
Konsystencja. Miód ciekły, skrystalizowany. Bardzo często zdarza się tak, że kupujemy albo jeden, albo drugi, albo zastanawiamy się, stojąc przy półce sklepowej, który z nich jest lepszy.
Właściwie jeżeli miód jest w postaci takiej płynnej i jest dobrze rozkrystalizowany, bo każdy miód, pamiętajmy o tym, że musi się skrystalizować, jeden wcześniej, drugi później, to właściwie nie ma różnicy. Gorzej, jeżeli on jest w takich warunkach domowych, nieprofesjonalnych, rozkrystalizowany, może być przegrzany i wtedy traci te właściwości.
Ale na przykład miód akacjowy to jest taki miód, który bardzo wolno krystalizuje. Miód rzepakowy zazwyczaj y, krystalizuje bardzo szybko i trudno go kupić w formie płynnej. Raczej y, trzeba szukać w formie y, skrystalizowanej.
Ale to nie jest tak, że miód ciekły jest gorszy, miód skrystalizowany lepszy, tylko hmm. po prostu to jest proces, który trwa. Nie mamy na to wpływu, ale właściwości są takie same.
Właściwości są takie same. Miód krystalizując się powoduje to, że on się, że, że wtedy te właściwości pozostają takie same, właściwie, a właściwie on się konserwuje. Krystalizując się konserwuje i może wtedy stać na przykład dziesięć dwadzieścia lat, nic mu nie jest.
Panie Henryku, czy możemy dokonać podziału miodów pod względem przydatności przy różnego rodzaju schorzeniach? Bo często się mówi, jeśli układ odpornościowy, to najlepiej taki miód. Jeśli serce, to taki.
Tak, zazwyczaj są te informacje ogólnodostępne, czyli y, mogę wymienić na przykład miód rzepakowy jest świetny na układ krążenia, na, na serce, y, miód akacjowy bardzo dobry na żołądek. Tutaj mamy y, ciągle niedoceniony ten miód nawłociowy, który ma świetne właściwości bakteriobójcze. Jest to jeden z, z wartościowszych miodów. On jest zbierany jesienią, późną jesienią. Miód wrzosowy na, na układ moczowy. Te właściwości każdego miodu są y, różne, natomiast na serce rzepakowe i gryczane to są te dwa miody, które są najlepsze na serce.
A na serce? Jak korzystać z tego miodu? Bo mm, często zastanawiamy się nad tym właśnie, jak spożywać, w jakich ilościach i jak często, żeby był skutek. To znaczy, żebyśmy byli odporni, żeby może serce mniej bolało.
No, miód trzeba potraktować y, tak, y, żeby codziennie był na naszym stole. Czyli nie jeść duże ilości i, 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 i rzadko, tylko jeść może w mniejszych ilościach, ale często potraktować to tak, żeby przy śniadaniu ten miód zawsze stał na stole i na przykład możemy kończąc, kończąc śniadanie zjeść kromkę y, chleba z, z miodem. To jest najwłaściwsza, najlepsza forma y, spożycia miodu, najlepsza dla naszego organizmu.
Czy rzeczywiście miód jest tak bardzo zdrowy?
Jest bardzo zdrowy, tam nie ma żadnych konserwantów, nie, nie ma w tej chwili chyba zdrowszego y, produktu.
Tylko pamiętajmy o tym, żeby, żeby nie przedobrzyć, na przykład do gorącej herbaty tego miodu nie dawać, bo wtedy traci właściwości.
No pamiętajmy właśnie o tym, to są często te popełniane błędy, że dajemy ten miód do, do gorącej herbaty i właściwie on traci swoje właściwości. Miód y, musi być rozpuszczony w letniej temperaturze, czyli ta temperatura wody nie może przekraczać czy, czy herbaty te czterdzieści stopni.
Czy jest miód najbardziej wartościowy, to znaczy najtrudniejszy do pozyskania?
Najtrudniejszy do pozyskania to jest chyba w tej chwili miód wrzosowy. Jest on bardzo, o bardzo późnej porze roku, jest go nie, niewielka ilość i na te wrzosowiska niestety pszczelarz musi pszczoły dość daleko wywozić, w naszym przypadku, jeżeli mieszkamy tutaj na Górnym Śląsku.
A wrzosowy, niech pan przypomni, na co jest najlepszy?
Na układ moczowy, na nerki układ moczowy.
Na półkach sklepowych, a także u pszczelarzy można znaleźć pyłek pszczeli. Jak korzystać z tego dobrodziejstwa?
Mówią na to bomba witaminowa również, czyli tam jest ponad czterdzieści witamin. Pyłek kwiatowy właściwie możemy używać codziennie. Ta kuracja pyłkowa powinna trwać sześć tygodni na wzmocnienie organizmu, podniesienie odporności organizmu przy jakichś chorobach, uzupełnienie flory bakteryjnej. Tych właściwości tego pyłku jest bardzo, bardzo dużo. Najlepiej go spożywać tak, że ym, jedną łyżeczkę pyłku rozpuszczamy w, w niecałej pół szklanki wody i zostawiamy to na noc. Z rana pół godziny przed śniadaniem wypijamy to. I tak kuracja powinna trwać co najmniej sześć tygodni.
I poskutkuje.
Na pewno poskutkuje już po kilku dniach, y, poczujemy się lepiej, silniejsi. To efekt jest bardzo, bardzo szybki.
Najczęściej ten pyłek pszczeli sprzedawany jest w formie takiego granulatu, prawda?
Y, tak, i to jest chyba najlepsza forma, chociaż były tam, y, sprzedawali kiedyś mielony pyłek, ale myślę, że w ten, w tej formie tego granulatu jest, jest, jest najlepszy.
Proszę Państwa, zachęcam do tego, aby zadzwonić i porozmawiać osobiście z Henrykiem Działo, pszczelarzem, który przyjął zaproszenie do udziału w dzisiejszej audycji. Jak Państwo słyszą, wiedza olbrzymia, więc pan Henryk chętnie się podzieli, jeśli mają Państwo pytania. trzy dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa. Czekamy przez najbliższe minuty na Państwa telefony, a później jeszcze przed jedenastą powrócimy tutaj do studia.
Radio Katowice.